I tu widzę, już się żniwo zaczęło. Będę zatrzymywany.
Na motor jest prawo
Nie ma, bo to jest sto dwadzieścia pięć. Ale będzie w tym roku.
No ogólnie dużo wypadków jest z udziałem motocyklistów, nie? I... Ale pan spokojnie.
No bo widziałem, że stoicie, nie? <laughs> Bajaj, tak. Jest dwa tysiące sześćset szesnaście.
Mniejszy licznik jak ten nie może być.
Nie, no to to.
No już pan nie cofniesz.
<laughs> Nie ma po co na razie, nie?
Będzie jako nowy.
To wszystko? Okej, wszystko.
Okej, dzięki wielkie. No sobie myślałem, a co sobie włączę kamerkę, nie? <laughs> Chyba spokojnie jechał. No widzę, jedni stoją tu w nietypowym miejscu, jak na Rudę Śląską, no to drudzy będą kaskadowo, nie? <laughs> Wiecie, człowiek myśli, że jedną miną odkręca, a tam stoją drudzy. Nie wiem, kto wprowadził ten przepis, że policja stoi w tych kamizelkach odblaskowych. No ale to jest <laughs> bardzo pomocne. Policjant mówił, że dużo wypadków jest, robią kontrolę. <laughs> Co to, co to da, jak on się zapytał, czy mi wszystko świeci. Powiedziałem, że świeci. I koniec kontroli. <laughs> Jak, jak to ma zmniejszyć liczbę wypadków? Wróciłem sobie z pięć K wide na cztery K Super View, no bo w pięć K nie ma Super View. Niedoróbki GoPro oczywiście na każdym kroku. No bo to jest jednak zbyt wąskie te wide, to tak już podchodzi pod, pod Osmo Action. A po to te GoPro jest, żeby było szeroko, to tak informacyjnie. Resztę ustawień to w tym momencie się wyświetlają dla tych, co by byli zainteresowani ustawieniami kamery. A ja sobie śmigam na Uberku. Licznik w tym momencie się aktualizuje. Trochę tam wskoczyło swego czasu, no bo ho, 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 wiecie, w auto mi wyciekał płyn chłodniczy z pompy płynu chłodniczego i musiałem dać auto do mechanika. Zanim się doczekałem mechanika, to jeździłem tyle, ile szło na motocyklu. No i tam potem jeszcze było u mechanika i jeszcze ostatnio nagrywałem, to też jeździłem, no i tak się trochę tego nazbierało. Mimo wszystko, jak zbieram dziesięć tysięcy złotych i prawdopodobnie poczekam sobie, aż prawko też zrobię, to To go opchnę, bajajka. No i dzisiaj chciałbym wam właśnie też opowiedzieć, bo no bo dwa tysiące sześćset trzydzieści jeden kilometrów w tym momencie jest. No ja go mam od dziewięć coś, czyli tam trochę już pojeździłem. No i wychodząc jak to zwane bolączki yy, wieku dziecięcego, tak to nazywają, jakieś tam wyszły. No, dzisiaj miałem je ogarnąć, ale no, nie zdążyłem, bo miałem dość roboty z rana, powiedzmy. Tam już moje prywatne życie, jednak trochę chcę zachować go. Ale to jak dojadę na miejsce, nie będzie zamówienia żadnego, po prostu wezmę i wam pokażę, bo to muszę pokazać, nie? Co się, co się stanęło. A mimo wszystko, jak na razie to są dość, dość takie drobne pierdółki, które dość łatwo można ogarnąć. No tak czy siak coś się tam zadziałało, zadziałało. Tyle wam mogę powiedzieć jeszcze w tym momencie, że jak ostatnio kupowałem Bajaja rok temu, też ten sam rocznik, tylko on miał tam osiem tysięcy przebiegu, to on był już po wymianie wskaźniku poziomu paliwa, bo się gościowi zepsuł wskaźnik poziomu paliwa. No ale na gwarancji mu go zrobili wtedy, więc spoko, nie? No ja mam nadzieję, że takich, że tak powiem, ekscesów nie będę mieć. A nawet jak jeśli będę mieć, to prawdopodobnie koszt wymiany takiego wskaźnika wyjdzie mnie taniej o wiele, niż jakbym miał robić te przeglądy gwarancyjne za dwieście pięćdziesiąt złotych z wymianą oleju, gdzie ja sobie olej mogę wymienić no bardzo tanio, no. Już nie wchodźmy w liczbę, to jest piętnaście złotych. No sam koszt oleju, no i nic więcej. Ciul tu. Jedno mnie ciekawi, dlaczego psy nie lubią motocyklistów? Czy to chodzi o, o brzmienie silnika, czy co? Czy o ten ubiór? Nie mam pojęcia. Normalnie goście to kurwa, żeby było, nie? Czasami lubię miejsce, no za mną, ale ale to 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 No i bolączki wieku dziecięcego w bajajku, jak to mówią. Dźwignia zmiany, tam do dokręcenia, to lata jak stara szmata. Pierwsza sprawa. Druga, sprzęgło, czy też dźwignia sprzęgła też lata, też do dokręcenia. I trzecia, czyli tu była śruba, ale to jest od tego, od tej osłony. Muszę ją sobie po prostu kupić. Gdzieś poleciała. Jak już zauważyłem, że tej nie ma, to wszystkie inne połapałem. Znaczy to wiadomo, że to się tu naciąga, to, to jest spoko, nie? Ale wszystkie inne to w miarę takie te duże podokręcałem. A i lusterko tu już się raz dokręciłem. To ogólnie ta śruba jedna choćby tak popuszcza, a to tam pali licho takie coś, nie? A tak to się nic nie dzieje. Jak go mam tysiąc siedemset osiemset kilometrów. Tylko łańcuch naciągać i smarować, olej zmieniać, nic więcej. Póki co. A tak sobie dzisiaj mówiłem dla jaj tutaj, tak między nami, ubrami, że o, to dzisiaj to tak do pierwszego deszczu będę jeździł, zmoknę i pojadę do domu. Oczywiście miałem w planie, kurwa, uciec szybciej, ale no praktycznie co do minuty prognoza się zgadzała, co jest niezwykłą rzadkością w ostatnich dniach. Zamówionko dostarczone, taki spoko klient jest, zawsze uśmiechnięty. No i chyba, chyba zawsze napiwek nawet da. Przynajmniej ostatnie razy co byłem. O kurde, co tu się dzieje, nie? Jeszcze te muchy się przyczepiają do tego, do, do szybki. Dobrze, że tak leciutko pada. Wiecie, jeszcze mi tam spodnie nie przemokły, przynajmniej nie czuję tego. No ale tak już to nie jest, nie jest to, to, co powinno być. Kamerkę trzeba wycierać, wszystko może zamoknąć i się zdupić. Przydałyby się te rękawiczki, co mam z wycieraczką, ale no nie wziąłem. A z doświadczenia swojego już wiem, że jak pada i ci leci na ten kask, to jak przetrzesz, <laughs> to jest tylko gorzej. <laughs> Więc lepiej niech sobie po prostu samo spływa. Przecieranie pogarsza sprawę, jeśli nie masz wycieraczki. Tu Castorama Rudzka, o, jeszcze czynna o tej porze. No tak czy siak, ja się z wami żegnam.
Do zobaczenia przy kolejnym motovlogu i prawdopodobnie to będzie motovlog o Hondzie, bo ona, łoch, już kurde, od Sylwestra na niej nie jeździłem. A mamy końcówkę maja już praktycznie. Jak już obejrzałeś do końca, to trzepnij łapeczkę do góry. Będzie mi naprawdę miło, poprawi mi to zasięgi. A jeśli jeszcze nie subujesz tego kanału, to walnij suba, bo nadchodzi era drona F P V! Tylko muszę najpierw go mieć czas. Muszę sobie znaleźć czas, żeby go <laughs> okiełznać wirtualnie najpierw, a potem już wiecie, w terenie. Dzięki, sayonara.